Dobrze, zaczynamy. Pierwsze pytanie. Kolejne pytanie od Małgosi. Jak celem wyjaśnienia poprzedniej wizji, czyli takie dodatkowe pytanie. Jak jeśli nasz kosmos wróci do stanu pierwotnego, bo o tym była mowa w poprzednim nagraniu, że on tak oscyluje między ciszą i dźwiękiem, to Małgosia pyta, jak on wróci do tej ciszy, to czy to wobec tego oznacza, że my, jako ludzie, istoty duchowe, przestaniemy istnieć jako dusza, jako energia? Pokazuje się faktycznie tak jak taka smuga światła, które powoli, można to też z taką smugą dymu, mi się pokazała taka smuga dymu, która też zanika gdzieś, więc pokazało się coś takiego, że jest, że będzie jakaś forma, ale to w ogóle jako materia, czyli wszystko, co jest, powolutku tak się rozwieje, jakby taka jak smuga takiego czegoś na wietrze. I tutaj to wraca znowu w stan tej ciszy. Z tym, że to w ogóle proces tego wyłaniania się, jak wcześniej mówiłam, dźwięku z tej ciszy, to jest ogromny czas, to jest coś, co się nie mieści w ogóle w ludzkim umyśle. Takie pojęcie czasu. Tak jak my sobie to liczymy. I tak samo powrót do tej ciszy to jest też coś tak ogromnego, że tutaj jest taka jakby odpowiedź, żeby nawet sobie tę głowę nie zaprzątać. Że gdzieś, bo to przede wszystkim to nic nie zniknie. To nie jest tak, że przestaniesz i bo tak naprawdę ty jesteś częścią czegoś ogromnego. To jest niesamowita podróż. To jest podróż tak długa, która trwa tak długo, że to jest z naszego punktu widzenia naprawdę jak nieskończoność. Więc oczywiście zanim ten etap, zanim Wszechświat ukończy ten etap przejścia, powrotu w stan tej ciszy, która jest tak naprawdę medytacją, tak jakby Wszechświat medytował. Po prostu przestanie tworzyć i znowu przejdzie w stan medytacji, kontemplacji, w której nie ma właśnie myśli. Ale to nie jest tak, że przestaniesz istnieć, w sensie obrócisz się w jakąś nicość, bo tu może tego się Małgosia obawia, że ona stanie się jakąś nicością, że to wszystko to w ogóle nie ma może sensu, to jakiś eksperyment, a potem wszystko znika. To nie jest tak do końca, nic nie znika. Jest pokazane, że to jest kilka takich wszechświatów, kosmosów i one są cały czas jakby się tak kręcą, wirują. Jedne właśnie są w tym stanie medytacji, inne są w stanie tworzenia czegoś. I one wszystkie jeszcze pracują na rzecz czegoś większego. Tu się pokazuje. Widzę jakby takie okręgi. Każdy wszechświat to taki okrąg. Jest ich kilka. Nie chcę mówić ile. 5 to na pewno widzę, że jest.
Ale i one pracują tak jakby raz się jeden wychyla, jest w tym ruchu, drugi jest jakby bardziej trochę w tle, jest w tym stanie medytacji. Każdy zbiera jakieś informacje i te informacje pracują razem na rzecz czegoś, co jest jeszcze w centrum tych wszystkich okręgów. Przy założeniu takim, można powiedzieć, bardziej, ja nie wiem, czy one dosłownie są okręgiem, bo to może być tylko metafora, tak, żeby było łatwiej zrozumieć. Ja ich widzę jako okręgi i one wszystkie mają w centrum jeszcze coś. Tam jest jeszcze jakby jądro wszechświatów. I one wszystkie pracują na rzecz tego jądra, tego rdzenia. Tam jest takie jakby takie centrum w środku. I jakby takie jądro, czy jakby takie słońce, tak to wygląda, taka plazma. Ona jest w centrum tych kilku kosmosów. W tym jednym z tych kosmosów znajdujemy się my. On jest akurat aktywny. O, to można też porównać do wulkanów, że jest uśpiony i aktywny. On jest w aktywności w tym momencie. Aktywność trwa prawie dla nas tak jak nieskończoność. Tutaj ta istota, z którą rozmawiamy, jest taka rozbawiona trochę tym pytaniem Małgosi, że Małgosia tak jakby może się wystraszyła, że ona się obróci w niebyt. Tej nicości się wystraszyła, tego bezsensu wszystkiego. Mam takie wrażenie, że ta istota tak mówi, że to jest coś, czego ty się wystraszyłaś. Zupełnie niepotrzebnie. Wszystko jest, my wszyscy pracujemy, te wszechświaty pracują na rzecz tego czegoś, co jest jeszcze w centrum. Może to, co jest jeszcze w centrum, moglibyśmy nazwać Bogiem, bo każdy ze wszechświatów mi się pokazuje, ma też takie swoje jądro, ale one wszystkie zbierają informacje jeszcze dla czegoś większego. I tam idzie to do tego jądra, do tego centrum jeszcze w tym większym okręgu, który zawiera w sobie kilka okręgów. I tam te informacje idą, czyli wszystko, co wszechświat uzyska z tego stanu medytacji, co jeden okrąg uzyska ze stanu medytacji i tego zamysłu, który się zrodzi, potrzeby stworzenia. I potem jest ta wielka kreacja i manifestacja, która trwa prawie że nieskończoność. Dla nas to jest nieskończoność, choć to jest skończone, ale nasz umysł tego nie obejmuje. Dla nas to jest praktycznie czas nieskończony. I potem, kiedy wraca znowu w stan medytacji, czyli to, o co Małgosia pyta, te informacje są przekazywane, czyli to, co Wszechświat uzyskał w procesie tej aktywności, czyli cała złożoność życia, istnień, wszystkich istnień, które są w tym całym jednym kosmosie, czyli okręgu, idzie potem dalej, to, co on uzyskał, w jakie wnioski wyciągnął, czyli to, co mówiliśmy ostatnio, że on się uczy, Wszechświat, on, ja mówię on oczywiście umownie, bo ja nie czuję, żeby to była jakaś płeć. Okrąg się uczy siebie i dostaje i przesyła dalej te informacje do tego centrum. Więc nic nie ginie, nie jest tak, że ty jesteś w jakimś niebycie. Wszystko, co dołączyłaś do swoim doświadczenia, tak jest, ja tu teraz spływają informacje, to nie jest, że ja tak uważam, to jest coraz przepływ. Wszystko, co ty jako jedna Małgosia, czyli jakiś aspekt wszechświata, tego okręgu, w którym żyjemy, przekazałaś do wszechświata swoimi emocjami, swoim doświadczeniem, swoim wglądem w rzeczywistość wnioskami, które masz z tego wcielenia, z wszystkich innych wcieleń poprzednich i z wszystkich kolejnych, które cię czekają. To, co ty dołożyłaś do siebie, taką cegiełkę od siebie. Cegiełkę. Ukazałaś poprzez to, jak ty jesteś jakby takim łazikiem, który jest na Marsie z jakąś misją. Tak mi się pokazuje. Każda dusza we wszechświecie to jest taki łazik, zbiera informacje, potem przesyła do bazy. Wszystko, co ty zebrałaś, twoja dusza, twoje wyższe ja, w procesie, w cyklu inkarnacyjnym, tu i na innych planetach, gdziekolwiek byłaś, przekazujesz potem dalej. I tak każda istota tworzy. Czy to jest minerał, czy to jest roślina, czy to jest zwierzę, czy to są istoty z innych układów gwiezdnych, czy to są istoty, tu teraz mi się pokazuje, z innych wymiarów, czy aniołowie, czy demony. Wszystkie te istoty wnoszą swoją jakąś treść. One są jakieś. Każda z nich jest jakaś. I całe to wszystko, co jest zebrane, idzie, kiedy wszechświat się wycofuje z tej aktywności, przechodzi w stan nieaktywności, w stan medytacji, bez myśli, i idzie to potem idzie informacja do tego centrum jeszcze tych kilku okręgów i tam to jest przetwarzane. I teraz tu się pokazuje ciekawa rzecz, mimo że o to nie pytamy. Każdy z tych okręgów ma swoje zadania i nasz wszechświat jest też dość charakterystyczny. I tu mi się pokazuje jedna rzecz, że głównym zadaniem naszego okręgu, który jest dla nas wszechświatem prawie że nieskończonym, to jest wolna wola. I w tym okręgu przerabia się wolną wolę. Czyli wszechświat miał tak w stanie medytacji, wytworzyła się potem ta potrzeba tej aktywności i główny zapis na matrycy to jest wolna wola. I to teraz będzie skutkowało na wszystko, co się dzieje, na odpowiedź na następne pytanie. I jeszcze zanim przejdę do następnego pytania, bo tu jeszcze te informacje spływają. Każdy z tych wszechświatów ma inne zapisy, szuka innych danych. Ten ma taki cel, wytworzyć wolną wolę, wytworzyć we wszystkich istotach stworzenia, które będą miały odrębną świadomość, jakiś indywidualizm, właśnie tą wolną wolę. I co za tym idzie? Zobaczyć, jak wszechświat ma ten wszechświat, w którym my żyjemy, bo każdy inny zbiera inne cele i tam jest jeszcze jakiś wszechświat, który nie ma wolnej woli. Pokazuje mi się, że jest jeszcze okrąg, który ma tylko miłość i sprawdza, jak to jest być tylko w świetle. Czyli w tym jednym z okręgów nie ma tego, o czym mówiliśmy poprzednio, że tutaj jest ta gra, tego jest jakby ta równowaga, że te istoty dobro i zło widzą inaczej. W naszym okręgu jest ten podział, tak my go tak doświadczamy, jako zło i dobro, światło i cień. Ale jest jeden z okręgów, jeden z innych wszechświatów, który ma tylko dobro. Tam jest wszystko, czyli tam jest plan na istnienie, gdzie tam wszechświat przechodzi w aktywność i tworzy tylko światło i ogląda, jak to wygląda, kiedy nie ma wolnej woli, kiedy jest tak jakby narzucony, można powiedzieć, że jest tylko światło. Czyli wszystkie istoty są istotami światła. Jak to się tam wtedy rozgrywa? Jest jeszcze jeden z wszechświatów, też mi się pokazuje, który też nie ma tej wolnej woli i tam jest tylko cień.
My żyjemy w jednym, który ma wolną wolę. Ale ich jest 5. Nie wiem jeszcze, co mają inne. Nie będziemy się już zagłębiać. Na razie czuję to najbardziej takie można powiedzieć, że jeden z nich to takie piekło. A drugi jest tylko takim rajem, jest takim Edenem. Taki Eden, Eden. I teraz my żyjemy w wszechświecie wolnej woli. Ja czuję od razu, że to będzie odpowiedź na następne pytanie. To Małgosi może trochę wyjaśni, bo Małgosia bardzo się poruszyła, dlaczego w poprzednim nagraniu, jak ja powiedziałam, że istoty z wyższych wymiarów nie oceniają tak dobra i zła, jak my to widzimy, to Małgosia się przecież, jak każdy człowiek poczuje, przecież na naszej planecie jest dużo cierpienia, dużo istot cierpi, różnych istot. Człowiek człowiekowi wilkiem, wiadomo. I człowiek traktuje źle planetę, inne istoty i zwierzęta. I teraz Małgosia zadała pytanie wobec tego, dlaczego Wszechświat na to zezwala. No i to już jest od razu odpowiedź. Dlaczego Wszechświat na to zezwala? Wszechświat na to nie zezwala w takim sensie, jak Małgosia myśli, że on czerpie jakąś przyjemność z tego, że ktoś cierpi. To nie jest tak. Tutaj mam taką odpowiedź, że to zbyt emocjonalnie do tego się podeszło, do tego zagadnienia podeszłaś. To nie jest tak. To jest zadanie tego kosmosu, to jest przerabianie wolnej woli. Co to oznacza? To oznacza, że Wszechświat sprawdza. Później wyśle informacje zwrotne do tego centrum. To jest jakby dopiero taki, można powiedzieć, Bóg albo źródło. Bo ono zbiera informacje z wszystkich wszechświatów. Każdy ma jakieś zadanie do przerobienia. Tu jest zadanie wolnej woli. A co to oznacza? To oznacza, że będzie pozwolenie na to, by każda istota rozwijała się w swoim tempie. Będzie pozwolenie na to, będzie tak jakby stworzone na zasadzie równowagi cień i światło. I wyłonią się z tego cienia na przestrzeni oczywiście ogromnych czasów, jakichś miliardów lat, istoty światła i istoty cienia. Tak mówię bardzo w skrócie, bo to na pewno jest jakiś proces tworzenia, nie jest mi tutaj ukazany, zresztą można by o to zapytać, ale nie o to jest pytanie, jest dlaczego jest zezwolenie. Jest właśnie dlatego, to jest jeden, to jest cel jakby tego, zobaczyć, co się stanie, kiedy da się tą wolność tym małym aspektom wszechświata, czyli każdy aspekt to jest jakaś świadomość, jakaś istota duchowa. Czy to będzie w ciele zwierzęcia, czy w ciele jakiejś rośliny, czy w ciele człowieka, czy w ciele innych istot, które zamieszkują kosmos. Wszystkie te istoty mają wolną wolę. I tutaj celem jest zobaczyć, do czego się posuną, kiedy one będą same miały wybierać. Czyli tutaj ja teraz czuję, celem jest Mieć możliwość. To jest potraktowane nawet jako dar. W tym wszechświecie to jest potraktowane jako dar. To jest łaska. Mieć możliwość wybrania, skręcenia w lewo albo w prawo. Teraz tak czuję. Te inne wszechświaty, o których wcześniej powiedziałam, okrąg, gdzie jest cień, tam jest jakby piekło i okrąg, gdzie jest samo światło. Tamte istoty nie mają tej możliwości. Tam wszechświat przerabia to doświadczenie, kiedy nie ma wolnej woli i każdy ma tylko drogę w światło. I każdy ma drogę w cień i też jakby to wszystkie informacje potem idą, ale w naszym jest to ukazane jako łaska. Jako niesamowita łaska, takie miłosierdzie wręcz, dania nam tego. Dania nam tej możliwości wybrania, czy ja skręcę w lewo, czy ja skręcę w prawo. Ponieważ dopiero kiedy ja mam możliwość, ja czuję to cały czas takie informacje, że ja mogę zdradzić, przykładowo z życia wzięte, zdradzić swojego partnera, którego kocham lub mniej już kocham. Kiedy ja mam możliwość, kiedy ja mam pokusę, może mogę zdradzić, bo pojawia się w moim życiu ktoś nowy i ja nie skorzystam z tej drogi. Wybiorę jednak drogę światła. To to jest to, o co chodzi. Wszechświat sprawdza, czy kiedy ja mam dwie możliwości, to czy ja skręcę w prawo, czy ja skręcę w lewo, a może jeszcze pojadę prosto, a może w ogóle się cofnę i jakoś inaczej to wszystko zaaranżuję. I to jest traktowane jako łaska. Na najwyższym poziomie tego projektu tak to miało być. Zobaczyć, do czego to dojdzie. Kiedy ja mam możliwość zawsze wybrania, to jest prawdziwy rozwój. Oczywiście, poprzez to, że złożoność życia we wszechświecie jest niesamowita, prawie że nieskończona, każda istota będzie wybierać inaczej. I tu jest też taka informacja, że są już istoty, cywilizacje, które są bardzo stare i one wybrały już drogę cienia. I ponieważ wybrały drogę cienia, to będą oprawcą dla wszystkich słabszych. I one będą oprawcą na przestrzeni i na poziomie galaktycznym, czyli będą podbijały światy, uciskały różne gatunki, będą manipulować, będą po prostu pod wpływem swojej wolnej woli, do której mają jakby to takie prawo, dalej już kroczą tym cieniem, w tym cień, tak? Jakby one się już pogrążają w tym cieniu. Można powiedzieć, że one upadają, ale tak naprawdę z perspektywy tego wyższego zamiaru projektu nie ma upadku w sumie. Czy upadek jest tak jakby wpisany w to.
To jest tak jakby ta potrzeba doświadczenia, zobaczenia właśnie, ile tych istot upadnie, ile istot się wzniesie. Nie? Ale to jest uznawane jako łaska. Niesamowita możliwość rozwoju, bo że poprzez właśnie te pokusy, które mamy, poprzez jakieś cierpienie, którego doświadczamy w takim zwykłym życiu, my mamy tą możliwość wyciągnięcia pewnych wniosków, mądrości z tego doświadczenia i wzniesienia się wyżej. I to jest uznawane jako łaska, bo jeżeli jest tylko światło, nie znasz cienia, nie wiesz tak naprawdę, jesteś tylko taka, jaka musisz być, jaką cię zaprojektowano. Czy jeśli zaprojektowano cię istotą światła, nie możesz inaczej. Tutaj, w tym wszechświecie, my mamy właśnie te wybory. I w tych wyborach tkwi cały rozwój. Czyli tutaj jest rozwój wynikający z wyborów, ale jeżeli są wybory, to zawsze będzie jakieś cierpienie. Więc jest grupa istot, która poszła tą drogą ciemności. I ta grupa istot jest uwikłana właśnie w rolę oprawcy, kata, tak używając terminologii z psychologii. A jak jest kat, to zawsze jest ofiara. I to jest na poziomie galaktycznym, na poziomie kosmosu, wojen kosmicznych. To już się pokazuje, że to jest na poziomie takim makro, a też odbywa się na poziomie mikro, na mniejszej skali, czyli na jednej planecie poszczególnej, akurat w przypadku naszej, też te wojny się odbywają i też jest to starcie między katem i ofiarą. I jest jeszcze pokazana jest trzecia jakby rola właśnie wybawiciela. Każda z tych istot kroczy jakąś ścieżką. Ofiara ma zawsze wybór. Może być ofiarą lub nią nie być. Jeżeli jest człowiekiem, to ma taki wybór. Tu od razu zaznaczenie jest. Jeżeli jest duszą, która inkarnowała w ciało ludzkie, ma wybór bycia ofiarą, tkwienia w tym, użalania się lub sprzeciwienia się katowi. Katowi? Katowi? Katu? <laughs> Natomiast kat też ma wybór. Może być dalej katem, może się zmienić. Może wyjść z tego zaklętego kręgu. I jest jeszcze wybawiciel, który wybawia słabszych. I wybawiciel też to taka fajna ścieżka, bo wybawiciel jednocześnie wybawia słabszych i jeszcze może wybawiać kata. Może wybawiciel może uchronić kata przed tym upadkiem duchowym. Czyli wybawiciel już jest silny. Tu mi się pokazuje właśnie taka informacja, że prawdziwy wybawiciel to jest, czyli taka istota duchowa, która kroczy tą ścieżką, czyli dawno już wybrała. I tylko po prostu później to jest konsekwencja jej czynów, tak? Ona wybrała na poziomie duchowym, że ona jest wybawicielem.
To taka istota osłabi kata, a wzmocni ofiarę. To jest rola wybawiciela. Osłabić to, co zbyt silne. Czyli kata, który nadużywa swojej jakiejś rangi, sobie sztucznie nadanej rangi, czy jakiegoś samemu sobie, przez samego siebie nadanego autorytetu. Więc wybawiciel jest w stanie to osłabić, natomiast, czyli w ten sposób uchronić kata przed upadkiem i kat może poprzez inspirację zmienić siebie i wybawiciel też może wzmocnić ofiarę, czyli pokazać ofierze, że ona ma jakieś narzędzia do obrony. To jest prawdziwa rola wybawiciela i to są ścieżki rozwoju. I to wszystko jest wpisane właśnie w tą wolną wolę. Wybawiciel ma wolę, że stanie się wybawicielem. Kat ma wolę, że stanie się katem. Oczywiście to podświadomie też idzie. I ofiara ma wolę, że zostanie ofiarą i będzie się nad sobą dalej użalać. I to jest ukazane jako piękno wszechświata, a właśnie ta niesamowita gra. I cały czas mi się pokazuje słowo, że to jest łaska. Dana nam łaska od tego głównego centrum zarządzania, który jest w centrum tych kilku okręgów, które zbierają informacje. Czyli tam jest jeszcze główne, nadrzędne takie źródło. I to źródło tak jakby postanawia, który z tych okręgów będzie miał jaką rolę. I to w naszym wszechświecie nadany zapis takiej wolnej woli doświadczenia tego jest, powtórzę to znowu, bo to się cały czas pojawia, jest uznawane jako łaska miłosierdzia. Że to jest jako coś pięknego ponoć. Co ciekawe, pokazuje mi się tutaj też taka informacja, że istoty bardzo z tego światła, z tych okręgów, z okręgów, w którym jest tylko światło, czyli nie ma wyboru, jest raj po prostu. Tak my tak byśmy to nazwali. Te istoty z tamtych regionów no są po prostu w harmonii, w chórach anielskich, można by tak powiedzieć, tam są bardzo wysokie wibracje. Tam się wszystko tak rozwija, ale tam nie ma takiego poczucia, tak nie ma takich emocji, jak my doświadczamy. Tamte istoty, które potrafią mieć wgląd w inne okręgi, w inne wszechświaty, a wynika to z tego, że są światłem, są wysoką wibracją, więc mają jakby też te wglądy. Tamte istoty w pewnym sensie, one czują, że one czują jakby taki, niektóre, nie wszystkie, że jest coś fascynującego w tej możliwości wyboru, że gdzieś w pewnym sensie, jeśli jest tylko cały czas taka jasność, takie światło, nie chcę powiedzieć, że to jest nudne, ale jest jakiś bezruch w tym. I one, niektóre z tych istot czują, że my mamy coś fajniejszego, tu się dzieje jakaś, coś się dzieje. Oczywiście my teraz, kiedy widzimy to cierpienie, jakie się dzieje w naszej planecie, myślimy sobie, że to nie jest wcale fajne, wolelibyśmy, żeby było tylko światło, żeby nikt nie cierpiał. Wygląda na to, że nie do końca to tak jest, że jednak potrzeba jest tej różnorodności i że jest to uznawane jako łaska.
Paradoksalnie jest to uznawane jako miłosierdzie, że my możemy doświadczać wyboru i sami wybrać. Teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Ja powiedziałam, że istoty ludzkie w ludzkich ciałach mogą wybrać. A co ze zwierzętami? Zwierzęta nie mogą wybrać. Już jest podział na drapieżnika czyli mięsożercę i roślinożercę. I teraz można powiedzieć, no to dlaczego to tak jest? Jest to... Pokazana jest znowu złożoność światów w naszym kosmosie, w naszym tym jednym okręgu. Są światy na różnych poziomach. Są światy, gdzie istoty nie zjadają innych istot. Są zwierzęta, które nie zjadają. Żywią się na przykład roślinnością. <clears throat> Są różne światy na różnych poziomach rozwoju. Nasz świat, nasza Ziemia jest na poziomie rozwoju jako planeta właśnie tego oprawcy i tej ofiary. Tutaj jest jakby taki zapis. Dlatego tutaj świat przyrody odzwierciedla to. W bardzo naturalny sposób nam pokazuje, jak to wygląda. Jest to też oczywiście wynik jakichś genetycznych manipulacji. Tutaj zawsze byli jacyś siewcy życia, czyli inne istoty, które też mają jakieś swoje cele, swoje plany, swoje ambicje. Niemniej jednak, ponieważ każdy aspekt odbija tą całość, więc można powiedzieć, że ta planeta jest odbiciem świata drapieżnego. Jest jeszcze w takim miejscu rozwoju po prostu. Więc istoty, zwierzęta są jakby w pewnym sensie między sobą, są też w tym psychologicznym aspekcie oprawcy i ofiary, czyli jeden zje drugiego, ten słabszy za bardzo nie ma za dużo do powiedzenia.